Nie wiem dlaczego, ale dobra zmiana zachęca mnie do oglądania filmów o Korei Północnej. Być może zachęciło mnie do tego przede wszystkim to, na przykład taki transparent, błogosławione łono, które cię zrodziło, błogosławione piersi, które cię karmiły. Ten transparent był adresowany do prezydenta Andrzeja Dudy, który jest rzeczywiście wyjątkowym polskim prezydentem, gdyż robi za urządzenie <laughs> podpisujące. Nie jest żadnym tam notariuszem czy po prostu spisywaczem postanowień rządu, tylko po prostu automatycznie podpisuje wszystko, nie ma własnej woli, nie dba o to, co będzie o nim myśleć naród za kilka czy kilkanaście lat, zależy od tego, jak bardzo dyktatorskie zapędy mają jego koledzy. Nie dba o Trybunał Stanu, który go spotka, tylko po prostu podpisuje, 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 a jednocześnie jest dla niektórych osób kimś świętym. Zupełnie tak jak przywódcy Korei Północnej. Ci nieżyjący i ci żyjący, którzy mają pomniki wstawiane wszędzie i tych pomników będzie coraz więcej, bo żeby wyjść za mąż w Korei Północnej, no to trzeba to zrobić przy pomniku. Więc ogólnie obecność pomnika w każdym miejscu <laughs> jest dużym ułatwieniem dla nowożeńców. Ciekaw jestem, czy tak samo będzie w Polsce. No ale właśnie, no dlaczego tak jest, że im więcej tej dobrej zmiany, tym bardziej kuszą mnie programy z Korei Północnej, gdzie jakieś dziewczynki, które cały czas uprawiają tylko i wyłącznie sport, nie uczą się, marzą tylko i wyłącznie o tym, żeby generał patrzył na ich wyczyny, żeby przywódca narodu spojrzał na nie choć raz, jak w dziesięciotysięcznym tłumie innych dziewczynek rzucają piłeczkami, robią w powietrzu jakieś skoki, zamiast się uczyć fizyki, chemii, biologii. No i to wszystko jest dla umiłowanego przywódcy kraju. To jest marzenie. To samo zresztą uważają ich rodzice. I nie wiem dlaczego kojarzy mi się to po części z wyborcami PiSu niektórymi, że pomimo tego, czym jest nasz rząd, co on robi, to zachwyt, podziw, jakaś nabożna cześć nie słabną. Wręcz przeciwnie. W sieci jest też wielu ludzi, którzy walczą o dobre imię rządu, starając się badać, co robili przodkowie wszelkich krytyków. Czy byli w SB? A jeśli nie byli w SB, no to mieli kolegów z SB, którzy ich bili, katowali w jakichś piwnicach. No takie zabawy. No więc ogólnie zdrajcy. Każdy, kto krytykuje PiS, jest zdrajcą narodu. No i ciekawe, czy niedługo wprowadzą właśnie tą ustawę dotyczącą nowożeńców, że to tylko przy pomniku odpowiednich ludzi można zaprzysiąc wierność swojej małżonce czy swojemu mężowi. Ale nie wiem, może przesadzam, może jakby to zainteresowanie Koreą Północną pod wpływem dobrej zmiany jest czymś takim zupełnie niezwiązanym ze sobą. Sami ocencie.